Look at this.
It's wrapped tight. Feels brittle.
Easy. Brush it off gently.
DNA Kleopatry nie powinno w ogóle istnieć. Żadnych potwierdzonych szczątków, żadnego zweryfikowanego grobu, tylko 2000 lat mitu i zaginionych kości. A jednak genetyczny trop wokół jej dynastii był badany i to, co sugeruje, jest naprawdę niepokojące. Bo dowód, na którym ludzie opierali się latami, szkielet jej siostry, został ponownie przebadany w 2025 roku i lustro pękło. A w tym samym czasie, 40 stóp pod kruszącą się świątynią, prawie milowy tunel wskazuje na morze jak tajny korytarz ucieczki. Czy na jego końcu naprawdę była Kleopatra? Odkrycie nie tylko przepisało historię, prawda ukryta w tym tunelu opowiada zupełnie inną i o wiele mroczniejszą wersję. Tunel do znikniętej królowej. Przez 2000 lat finał Kleopatry był najczystszym numerem znikania w dziejach. W jednej chwili jest ostatnim faraonem, twarzą władzy i teatru, a w następnej po prostu znika. Standardowe wyjaśnienie brzmi prosto. Aleksandria się zmieniła. Trzęsienia ziemi, woda, podnoszące się morze, współczesne ulice na starożytnych ulicach, jej ostatni adres został połknięty. Ale przez ostatnie 20 lat jedna osoba traktuje to wyjaśnienie jak alibi, które się nie trzyma. Kathleen Martinez nie jest tu przedstawiana jako klasyczna uczona. Transkrypt maluje ją jako prawniczkę karną,
This remains has the possibility of being the lost tomb of Cleopatra.
która została archeolożką z Dominikany. Kogoś, kto nie podziwia zagadek, tylko je ściga. Nie podchodzi do Kleopatry jak do romantycznego plakatu. Podchodzi do niej jak do sprawy zaginionej osoby, do której dołączono miejsce zbrodni. I gdy patrzysz na jej śmierć jak na miejsce zbrodni, pytania się zmieniają. Gdzie ukryć królową, jeśli wierzysz, że Rzym zbezcześci jej ciało? Gdzie pochować kogoś, kto bał się upokorzenia tak samo jak śmierci? I gdzie złożyć jedyny grób, który nigdy nie może stać się trofeum? Profil Martinez nie wciągnął jej głębiej do Aleksandrii. Odepchnął ją od niej, około 30 mil na zachód, do zapomnianej, kruszącej się świątyni zwanej Taposiris Magna. I wtedy historia przestaje być poetycka, a zaczyna być fizyczna. Bo w 2022 roku ziemia pod tą świątynią podobno oddała ogromną anomalię. Martinez i jej zespół przebili się przez wapień i znaleźli coś, czego na papierze nie powinno tam być. Tunel wykuty w litej skale, nie mały korytarz. Konstrukcję, która brzmi jak kopia inżynieryjnej legendy. Transkrypt nazywa to geometrycznym cudem.
Oto detale, przez które to wygląda jak wiadomość, a nie przypadek. Ma ponad 4300 stóp, prawie milę. Ma około 6 stóp wysokości. Leży mniej więcej 40 stóp pod ziemią. Jest zanurzony w błocie i wodzie. I biegnie prosto w stronę Morza Śródziemnego. I to prowadzi do pytania, wokół którego transkrypt krąży w kółko. Po co budować niemal milową podziemną konstrukcję w niestabilnej skale, jeśli punkt końcowy nie ma znaczenia? Nie robi się tego dla mało ważnego miejsca. Robi się to wtedy, gdy coś na końcu linii musi pozostać ukryte. Potem pojawia się drugi trop, już przy brzegu. Odkrycie zatopionego portu sugeruje, że nie była to tylko odległa świątynia. Była połączona, była węzłem, a przerażająco prosta. Teoria Martinez mówi, że tunel nie prowadzi tylko na zewnątrz. Prowadzi do ostatniego miejsca, gdzie Kleopatra mogła zniknąć z własnej woli. Do sanktuarium, które miało nigdy nie zostać zbezczeszczone. I gdy to zaczyna brzmieć zbyt idealnie, świątynia dorzuca jeszcze jeden element dowodowy, który wygląda rytualnie. W obrębie kompleksu, w 16 grobach wykutych w skale, zespół znajduje mumię z czymś błyszczącym tam, gdzie powinny być języki. Złote foliowe amulety w kształcie języka. Transkrypt wyjaśnia wiarę stojącą za tym zwyczajem. Jeśli chcesz przetrwać w zaświatach, musisz przemówić do Ozyrysa, więc dostajesz złotą elokwencję. Ale większy dreszcz bierze się z tego, dlaczego są tam, właśnie tam, w tej konkretnej świątyni. Interpretacja Martinez jest taka, że to nie były przypadkowe pochówki. To mogli być ludzie Kleopatry, dworzanie, pochowani i przygotowani do mówienia. Może po to, by ogłosić nadejście swojej królowej. Więc teraz historia rozdziela się na dwoje otwartych drzwi. Tunel, który może być drogą do Kleopatry, i nekropolię, która wygląda, jakby została ustawiona pod kogoś królewskiego. Okej, ale czy da się to udowodnić? Jeśli nie, zostają nam tylko tropy, domysły i kości, które mówią półsłówkami. Gdy pęka więź krwi Kleopatry. DNA miało tu być skrótem do Kleopatry, bo ta genetyczna nadzieja nie zaczęła się w Egipcie, zaczęła się od kości z innego miejsca. Uwaga DNA skupiła się na Efezie, bo szkielet w ośmiobocznym grobowcu traktowano jak krwiste lustro dla genomu Kleopatry. Kości w tym ośmioboku uważano za należące do Arsinoe IV. W transkrypcie pojawia się też jako Arino lub Arsenoi, więc czaszka i szkielet stały się wyobrażonym genetycznym wejściem do jej linii krwi. Tyle, że pierwsze testy DNA tych szczątków pierwotnie się nie udały. Powód był banalny i bezlitosny – skażenie. Kość była zbyt wiele razy dotykana, przenoszona, obsługiwana, by dało się uzyskać czysty odczyt laboratoryjny.
Historia czaszki pogorszyła sprawę jeszcze bardziej. Czaszka znaleziona w 1929 roku została sfotografowana i zmierzona, a potem zniknęła podczas bombardowań w Niemczech w czasie II wojny światowej. I nagle późniejsze spory genetyczne opierały się na starych zapisach, a nie na świeżym badaniu. Właśnie dlatego pomiary czaszki stały się paliwem dla sensacyjnej tezy. Archeolog Hila Tur argumentował, że proporcje kości sugerują afrykańską matkę, co wywracałoby założenia o pochodzeniu związane z dynastią Kleopatry. Debata natychmiast zrobiła się ciężka, bo autorzy tacy jak J.A. Rogers i Cheikh Anta Diop są w transkrypcie wymienieni jako głosy twierdzące, że historia Egiptu była wybielana, a markery szkieletu traktowano jak biologiczny, dymiący pistolet. Wspomniana jest nawet presja popkultury, bo transkrypt wskazuje na serial dokumentalny Netflixa z 2023 roku, który wcisnął tę debatę do milionów domów, zamieniając jeden zestaw kości w globalny spór o tożsamość linii krwi. I wtedy ton wokół DNA zmienił się w 2022 roku, gdy zespół Uniwersytetu Wiedeńskiego prowadzony przez antropologa Gerharda Webera podobno odnalazł zaginioną czaszkę w archiwach uczelni. Sprawa znów stała się fizyczna. Potem weszły skany, bo MicroCT stworzyło wysokorozdzielczą cyfrową mapę struktury czaszki. Pobór próbek skierowano w pars petrosa, opisaną jako najgęstsza część kości skroniowej, biologiczny sejf dla DNA. Wyniki sekwencjonowania, opublikowane w styczniu 2025 roku w Scientific Reports według transkryptu, odwróciły całą identyfikację jednym szczegółem chromosomu. Dowód pokazał chromosom Y. To znaczy, że osoba z ośmioboku nie była w ogóle kobietą. Genetyczna kotwica dla siostry Kleopatry runęła. Na to nałożyły się dane o zaburzeniach, bo skany opisywały poważne problemy rozwojowe. Niedorozwiniętą szczękę i asymetryczną, skręconą czaszkę, z sugestiami w transkrypcie czegoś w rodzaju zespołu Treachera Collinsa albo ciężkiej krzywicy. A potem markery przyniosły kolejny szok. Ślad pochodzenia DNA wskazywał nie na Egipt, lecz na Włochy lub Sardynię. Wniosek wymuszony przez te dane brzmi chłodno. Ta czaszka i te kości to nie Arsinoe, nie 20-letnia kobieta i nie dowód pochodzenia Kleopatry tą drogą. Skoro DNA zostawia ten grób bez odpowiedzi, wracamy do kroniki dynastii, bo bez genomu Kleopatry nie da się rozwiązać jej biologii bezpośrednio. Fakty o linii krwi w transkrypcie opisują Kleopatrę jako produkt greckiej dynastii rządzącej w Egipcie, linii Ptolemeuszy, która próbowała utrzymać władzę czystą.
Kazirodztwo jest nazwane polityką. Nie ograniczali się do kuzynów. Żenili rodzeństwo przez pokolenia. Zapaść rodowodu to użyte określenie, bo drzewo genealogiczne nie rozszerzało się na zewnątrz, składało się do środka, powtarzając wciąż tych samych przodków. Podane są też szczegóły. Rodzice Kleopatry, Ptolemeusz XII i Kleopatra V, są w transkrypcie opisani jako prawdopodobnie pełne rodzeństwo, a dziadkowie jako możliwie wuj z siostrzenicą, a nawet brat z siostrą. Pojawia się także matematyka rodowodu. Genetycy mają szacować współczynnik inbredu Kleopatry na ponad 45%, podczas gdy dziecko kuzynów pierwszego stopnia ma około 6% dla porównania. Geny są potem łączone z historią przez analogię, bo transkrypt przywołuje przykład Habsburgów i Karola II Hiszpańskiego jako przypadek, w którym inbred dał widoczną chorobę, deformację i zapaść. Objawy w tej analogii są wyliczane krótko, ale mocno. Opóźnienia rozwoju, deformacje twarzy i szczęki, drgawki, skrajna słabość i symboliczny detal z sekcji, że serce było jak ziarnko pieprzu. Współczynnik inbredu jest znów zestawiony. Karol II ma mieć około 25%, a transkrypt podkreśla, że szacowany poziom Kleopatry był niemal dwukrotnie wyższy. Geny tłumaczy się potem jednym słowem mechanizmem – homozygotyczność, czyli powtarzanie się tych samych błędów genetycznych bez zdrowej przeciwwagi od niespokrewnionych rodziców. Gdy znika siatka bezpieczeństwa, recesywne choroby i ryzyko zaburzeń łatwiej się ujawniają. A to naturalnie rodzi oczekiwanie deformacji, takich jak problemy ze szczęką, które pojawiły się w sprawie czaszki z Efezu. Wzorce chorób są potem wyciągane z opisów rodziny. Pradziad wuj Kleopatry, Ptolemeusz VIII, zwany Fiskon, brzuchacz, jest opisany jako skrajnie otyły, z kończynami za słabymi do swojego ciała. Transkrypt wskazuje na obrzękłą szyję, wytrzeszcz oczu i duszność jako cechy przypominające profil choroby tarczycy. I tu wchodzi konkret. Choroba Gravesa-Basedowa. Autoimmunologiczne schorzenie, które może dawać wole i wytrzeszcz, ale też zalewać organizm hormonami tarczycy. Szybka mowa, bezsenność, nerwowość, maniakalna energia, chaotyczne decyzje na wysoką stawkę. Transkrypt pyta więc, czy legendarna witalność Kleopatry mogła pasować do objawów, a nie tylko do osobowości? Wskazówki z kości i twarzy też traktuje się jak sygnały biologiczne. Transkrypt przywołuje monety, srebrne tetradrachmy, pokazujące mocny, orli ptolemejski nos, wydatny podbródek i grubą szyję. Wspomina też, że wysoki inbred zwiększa ryzyko problemów z gęstością kości, deformacji szczęki i zaburzeń metabolicznych. A potem do gry wchodzi Plutarch. Pisał, że jej uroda nie była tak niezwykła, a magnesem były głos i charakter. I pojawia się scena, w której Kleopatrę można było przenieść jak ładunek, co transkrypt czyta jako trop ku niewielkim rozmiarom ciała.
Ale wynik linii krwi wskazuje też w drugą stronę. Dożyła 39 lat i miała czworo dzieci. Więc nawet jeśli była produktem ekstremalnie złożonej genetyki, nie da się jej sprowadzić do karykatury choroby. I tu zaczynają się teorie. Czy Kleopatra była chora, czy nadludzka? Pierwsza teoria jest najprostsza i najbardziej niepokojąca. Może Kleopatra nie była idealną legendą, tylko ocalałą, która po cichu kontrolowała objawy za kurtyną. Co jeśli energia, szybka mowa i noce bez snu pasują do Gravesa Basedowa, a mit jest tylko wypolerowaną wersją? Druga teoria jest prawie straszniejsza, bo brzmi jak czyste szczęście. Może była genetycznym cudem, rzadkim rzutem kością, który ominął najgorsze skutki zapaści rodowodu. Jeśli jej współczynnik był naprawdę tak ekstremalny, to przetrwanie, płodność i władcza prezencja wyglądają jak wyjątek w dynastii, która zwykle płaciła ciałem. Trzecia teoria robi się zimna. Może wybór partnerów nie był tylko polityczny. Może był też biologiczny. Jeśli tradycja wymagała dzieci w rodzinie, a ona sięgnęła po Cezara i Antoniusza, to mogła próbować przerwać pętlę genów i dać dzieciom świeżą odległość genetyczną. A potem teoria królowej farmakolożki dodaje ostatnią warstwę. Egipt jako centrum medycyny. Dostęp do opium na ból, kifi na sen, niebieski lotos na uspokojenie. Wiedza o reakcjach, którą symbolicznie streszcza legenda o perle w occie. I jeśli pisała o kosmetykach, to może nie tylko po to, by wyglądać pięknie, ale by maskować to, co zdradza ciało, skórę, szyję, oczy. Więc spór staje się brutalny. Może Kleopatra ukrywała medyczną walkę, może była biologiczną wygraną na loterii, a może robiła oba naraz. Dwie wojny w jednej królowej. Oto, co transkrypt naprawdę zostawia nam, gdy opadnie dym. W Egipcie 20-letnie polowanie prowadzi do Taposiris Magna. 16 grobów wykutych w skale, złote języki, zatopione połączenia portowe i ogromny tunel długi na ponad 4300 stóp w stronę morza. Inżynieryjny wybór, który sugeruje wagę, a nie przypadek. To fizyczna mapa, na którą Martinez stawia życie. Tymczasem rzekomy skrót DNA, FS, robi odwrotnie. Wyniki z 2025 roku opisane w transkrypcie nie potwierdzają jej siostry. Odwracają tożsamość, odwracają płeć i kierują markery pochodzenia poza Egipt.
Lustro, którym próbowano dowodzić biologii Kleopatry przez jej siostrę, pęka i zostajemy z brutalną rzeczywistością dynastii, zapaścią rodowodu, kazirodztwem i ryzykiem genetycznym tak ekstremalnym, że brzmi nierealnie obok legendy, na której wyrośliśmy. I to jest ludzka stawka. Kleopatra nie musi być jednym czystym mitem. Może być dwiema wojnami naraz. Jedną przeciw Rzymowi publicznie i jedną przeciw własnej krwi prywatnie. Jeśli to prawda, przerażające nie jest jej romansowanie ani korona. To możliwość, że ostatni faraon zarządzał genetyczną bombą zegarową. I mimo to uczynił się nieśmiertelnym. Więc jeśli prawda o DNA Kleopatry kiedykolwiek wyjdzie na jaw, myślisz, że dowiedzie, iż była genetycznym cudem? Czy że całe życie uciekała przed ukrytą medyczną klątwą? Napisz, po której stronie jesteś i dlaczego. I nie zapomnij kliknąć lubię to i zasubskrybować.